Policja versus złodzieje. Dzisiaj długo wyczekiwana akcja. Mamy zamiar napaść na komisariat i wyłudzić sporo kasy. Ale na początku troszeczkę porozrabiamy na mieście. Następnie Dziku weźmie porwanych policjantów i zrobi napad na komisariat. W tym samym czasie ja z Krudem pojedziemy na Cayo Perico, gdzie mamy czołg i helikopter. W momencie, jak Dzik wynegocjuje kasę, Krud spuści mój czołg na policję przed komisariatem, a Dziku ucieknie z kasą. Sam Dzik dostanie za to tylko marny procent, bo cały napad został przygotowany przeze mnie od sprzętu do policjantów, więc może być to szansa na przegonienie Kalucha i objęcie prowadzenia. A ciebie zapraszam do mojego sklepu na w w w kropka ospanno kropka p l, gdzie czekają na ciebie gadżety razem z koszulkami. Nie bądź obojętny, koszulek jest coraz mniej, więc zgarnij jedną z limitowanych koszulek Ospanno Vibes. Jesteście gotowi? Zaczynamy.
Cześć mordy, z tej strony Kalu, witam was w kolejnym odcinku. Jest ze mną dzisiaj oczywiście Ospanno, dzień dobry, kurde.
Dzień dobry, ale ty stary się sprzedałeś.
Halo.
<laughs>
Oj gościu, no niestety takie są zasady tej serii. Zobaczcie, moi drodzy, do czego to doszło. Kaluch jako policjant, Ospek jako złodziej. Dzisiaj kurde stary będzie mocarnie, więc no.
O kurde, stary, już, już czuję twój oddech na swoich plecach.
Ale cię będę łapał, gościu.
<laughs>
Moi drodzy, jeśli chcecie zobaczyć perspektywę Ospka, wpadajcie do Ospka. Jeśli chcecie kolejny sezon, bo nie wiadomo kiedy on się zakończy. dwadzieścia pięć tysięcy łap w górę u mnie i dziesięć tysięcy u Ospanno. Myślę, że bez problemu dacie radę tyle bić.
No stary, ale wiesz, jeszcze nie wiadomo, czy ten sezon dzisiaj się kończy, co nie?
Ale stary, ja, ja, ja zakładam, że się skończy, że cię dorwę i dorwę wszystkich innych. Zobaczymy jak... Ja, ja tylko mówię tak za, na zaś, więc moi drodzy, zostawiajcie łapy. No i co, stary, myślę, że nie ma co przedłużać. Jak chcecie zobaczyć, jak to złodzieje się mają, jest odcinek u Ospka, jest na kanale ekipy T K, więc macie co oglądać. No i co, stary, życzę ci powodzonka w takim razie. Policja będzie czuwać, no.
Dobra, wiesz co, ja tutaj nie smutam, łapy w górę, subek z dzwoneczkiem, przyjaciele i stary, powodzenia, cześć!
No, powodzenia. Myślę, że się usłyszymy dziś jeszcze.
Siema! Siemano, moi drodzy, tutaj yy, więź, więźniowie, kurde, przestępcy. Do więzienia my się nie wybieramy w tym życiu, co nie?
Yy, nie, nie wiem. To zależy od y, dnia i pory.
Dobra, dobra, słuchajcie, moi drodzy, ważna informacja. Z racji tego, że zostało nas trzech, dosłownie trzech, uznaliśmy, że zainwestujemy razem tutaj z ekipą Kalucha, znaczy Kalucha już nie ma, bo jest policjantem, ale z, czyli teraz z Dzikiem i Krudem, że dzisiaj kupiliśmy sobie słuchawki Bluetooth i słyszymy się cały odcinek. Będziemy razem współpracować właśnie gadając. Halo Dziku, czy słychać mnie na naszej nowej częstotliwości komunikacyjnej?
Słychać się, słychać się dokładnie.
Dobra, super, czyli my się słyszymy. Jak widzieliście, plan był w stawce i chcemy dzisiaj zrobić dosłownie wszystko to, co było w stawce pokazane. Czy nam się uda? Zobaczymy. Najlepsze jest to, że został tylko Dziku i zostałem ja z Krudem. Nie wiadomo, kto jest zwycięzcą tej serii. No jak Dziku odpadnie, to my wygrywamy, więc Dziku, pilnuj się, stary.
Będę się pilnował, nie bój się.
Dobrze, dobrze, stary, liczę na to, bo mamy dzisiaj robotę do zrobienia, a jak się uda, stary, to zarobimy tyle siana, Że myślę, że Kaluch już powiedział, że dzisiaj finał, stary. Ja myślę, że finał będzie w kolejnym odcinku. Jak dzisiaj nam się uda, to stary, przyszły odcinek to jest takie trzepanie kasy, że się wszyscy zesrają i zobaczymy, kto więcej kasy zarobi. No chyba, że wpadnie, przyjaciele, to wtedy wygraliśmy. <laughs>
Zrobimy, zrobimy dziesięć baniek następną.
No, plan taki, krót, zmiana planu. Jak dziku wpadnie, to robimy milion napadów i, i kończymy.
No i sportowo, robimy kasyno, osiem
<laughs> No.
Nie uda wam się, nie uda wam się.
miliony. No, no.
Dobra, dobra, więc co, jesteście gotowi tutaj, ekipowicze?
Tak, jesteśmy.
Pewno.
Ej, chłopaki, mamy startu. To co, let's go. Powodzenia, chłopaki.
No dobra.
O, powodzenia, powodzenia.
Powodzenia.
Jak coś, ja jadę na razie na te takie sklepy, do których nie trzeba, nie trzeba wchodzić. Robię je totalnie, ekstremalnie szybko.
Okej, ja robię bank.
To weź krót, pojedź też jakiś bank zrobić w razie w jak dasz radę, żebyśmy tam gonili dzika z kasą. Ja zaczynam napad. Dobra, zrobiłem kasetę. Ciekawe, skąd te cwaniaki zaczęły, co nie?
No właśnie, też jest, ale chyba z tej głównej komendy.
No z komendy mi się wydaje.
Jadę Bahamę zrobić.
Dobra, ja robię sklep na Sandy.
A ja jadę na paletą. Kurde, takie, że trochę nierozważnie tym cyclane. Bo tak po autostradzie na
Fuck, policja obok mnie przejechała, a właśnie chciałem robić... Yy, yy, przejechała obok yy, właśnie tego, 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 co ja chciałem robić.
A gdzie przejechała?
Jak się nazywa ten klub?
Bahama.
Bahama Nanana. Zacząłem napad, trzydzieści sekund. Zbugowało mi się coś. Dobra, policja mnie goni.
Uciekaj tam, nie daj się.
Co za pała. Kurde, no nie zrobię tego, bo tu cały czas policja przy tej Bahamie. Już trzeci raz.
Policja jest u mnie na y, tym. Ja uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Dobra, uciekajcie, ja uciekam górami sobie crossem.
Ja pierdzielę, ja nie zrobię tego gówno.
Ja w G T A są orły?
<laughs> Nie wiem, stary. O, akurat, akurat skakałem motocyklem tak z góry, co nie leciałem w powietrzu i ty pytasz się, czy są orły w G T A.
Co ty gadasz?
Dobra, ja mam dziesięć sekund, rabuję.
A gdzie robisz ten sklep? Czy bank?
Ja robiłem teraz yy, przy winni, winnicy.
Dobra, ja sobie jeszcze zrobię chyba na Sandy jeden.
Krót, ty w ogóle coś zrabowałeś?
Nie, chłopak. <laughs> Nie.
Ja pierdzielę, dziku nas niszczy totalnie.
Dobra, wiecie co? Ja może chyba przeatakuję Sportscara.
To dawaj, dawaj, dawaj.
U, to może jak chcesz, to za połowę Sportscara mogę ci pomóc.
Dobra, dobra.
No to ja, to jadę trochę.
Ale może, może, może potem ugadamy to. Ja wpierw pojadę sobie jeszcze chyba na Great Ocean Highway. Zrobimy tam jakiś sklepik.
No dobra, dobra, no to ja też po prostu wjadę do miasta. Kurde!
Co się dzieje? Co się stało?
No nic, goni mnie policja! Dwa radiowozy, chciałem wjechać znowu. O, kolejna policja mnie goni. Już mam trzy radiowozy na sobie.
Dasz radę uciec?
Tak, tak.
Na highwayu jesteś? Bo ja właśnie jadę teraz highwayem, wiesz?
No zaraz tam będę.
Elo policja, nara.
Jestem obok jednego. Dziku, mogę zrobić, mogę sportscara
No.
No.
zrobić?
No zrób Sportscara i tak zrobię go kolejny raz.
Tak, to ja ci muszę pomóc, stary, uważaj, bo tam dużo policji w centrum. Jedzie za mną jeden policjant.
Dobra, to powiedz, kiedy zrobić.
Kolejny policjant jedzie na centrum. Mam trzy radiolki ze sobą, stary.
Zgubisz ich, czy niezbyt?
No spoko, spoko. Ale ty już nie ukradłeś tej fury jeszcze?
No nie, jestem stary na Great Ocean Highway dopiero, będę dojeżdżał do Los Santos.
Ja pierdzielę, to jeszcze stary, no, jak idziesz z Great Ocean, mijesz... Policja, znowu goni mnie policja! Ej, ja nie mogę nic zrobić!
Dobra, dobra, jadę już zrobić.
Ale oni się, są pogubieni, kurde, nie wiedzą kogo gonić. Dobra, mam znowu na sobie pościg. Cały czas, nie tracę go w ogóle. Nie goni policja non stop.
Zaraz ich zgarnę na siebie, poczekaj chwilkę.
Tak, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie cały czas.
Gdzie jesteś?
Nie, spoko, nie bierz na siebie, ja właśnie ich odciągam, stary, od ciebie.
Znaczy ja właśnie jestem obok sportscara i słyszałem sygnały.
Nie, spoko, <laughs> zgubiłem ich teraz, ale zestantowałem. Żółtym autem jedziesz?
Nie, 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 ja uciekam przed żółtym, ale... What, co?
Widzę cię, dobra.
Nie? Tak, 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 ja jestem tym takim fajnym.
Dobra.
No, panowie, mam info. Kali, spotkałem w ogóle Kaliego. Puścił mnie ze sklepu.
No, co ty gadasz?
Ta, puścił mnie ze sklepu, mam jego korwetę policyjną. I goniły mnie radiowozy na Great Ocean Highway.
No. Co ty gadasz? Jaki kolor?
Biały, biały.
To stary, trzeba to użyć.
W takim razie
Schowaj to auto jakoś, stary.
Mm, dobra, ja może dam Krudowi.
Stary, zostaw to auto do naszego planu.
Dobra, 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 dobra. Tylko mnie y, psy gonią jeszcze.
uciekam, uciekam jak coś.
Skończył ci się G P S, czy jeszcze nie?
A nie, ja nie zdążyłem zrobić, wiesz? Ja jechałem tym wcześniejszym sportscarem.
Aha!
Ja nie mogłem jak, bo on mnie już gonił, wiesz?
Dobra, bo ja myślałem, że masz G P S-a i goniłem to auto. Dziku, gdzie jesteś? Masz dalej pościg?
Y, nie, już zgubiłem pościg. Idę dać na komendę auto. Dobra misja, podkładanie korwety udana.
<laughs>
Radiowóz stoi na sportscarze jak coś, cały czas.
Ale się rozwalił ten radiowóz. Ja jestem przy...
Dobra, panowie.
Jestem przy Mission Row.
Yy, zgarniesz mnie? Albo ja pojadę policyjnym radiowozem.
Ty, zgubili
Co ty na to?
Wsiadaj, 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 wsiadaj!
mnie. Nie ma mnie tam, zgubili mnie.
Czej, czej, jadę policyjnym... No, a co ty zrobiłeś, Ospek?
Uciekaj!
Potrącili mnie!
Wsiadaj, wsiadaj! Wsiadaj!
O!
Wsiadaj! Zabiłem policjanta, wsiadłeś?
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Lecę, lecę, lecę.
Zabiłem policjanta! <laughs> Ja pierdzielę, nie wiem, stary!
Co tu się stało?
Ja pierdzielę, dziękuję!
Dobra, ej, radiowóz, radiowóz, uważaj, uważaj, uważaj. On mnie chyba nie widzi, ale jaja są.
Widzę.
Za mną korweta policyjna.
Dobra, uciekaj.
Odpuściła mnie! Pomyliła mnie chyba za radiowozem.
Ja pierdzielę, uciekaj.
Zaraz biorę sportscara.
Radiowóz kampi na tym, ja go zaraz zdejmę.
Dobra, ej, chłopaki, myślę, że...
Dobra, ja, ja go postrzelę.
Myślę, że chyba się chowamy już, co? Jakąś zbiórkę, za, za duży przypał na mieście.
Dobra, dobra, to...
Leży, le, leży, leży sportscar.
Dawajcie jakieś...
Leży radiowóz ze sportscara.
To biorę go, biorę go szybko, czekaj.
Nie bierz tu, bo tu radiowóz jedzie.
Ja, ja go biorę, ja go biorę.
Nie, nie, nie.
Ja zaraz biorę.
Strzelają do mnie!
Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Ja ci chronię.
Ty, ty jedziesz tym żółtym?
Mam, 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 mam. To ty?
Dawaj, dawaj.
Ale jedziecie
Tak,
Dawaj, dawaj, dawaj.
tym żółtym sportscarem?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 mamy, mamy czerwone.
My mamy kradzione
Obydwoje,
To uciekajcie,
policji.
obydwoje czerwone.
chłopaki. Trzeba znaleźć miejscówę. Gdzie uciekamy?
Na paleto, na paleto, paleto,
To ty
Dobra.
paleto.
jesteś?
To ty sportscarem jedziesz?
Tak, czerwony sportscar na obok domu.
Czerwony czy żółty?
Czerwony, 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 cały czas.
To gdzie jesteś?
Jestem obok masek prawie.
Stary, musimy stąd uciekać. Ja mo...
Sportscar, jeszcze na maskach jestem teraz, idealnie przejeżdżam. Jedna...
Strzelają do mnie!
No, będą mogli, bo my żeśmy trochę dymu porobili.
Słuchajcie.
Zabiłem kogoś, kogoś zabiłem, chyba dostał headshota! Dobra, uciekamy panowie na Paleto. Emigracja z Los Santos, szybko.
Ale jest lipa, bo mnie nie puści, a on jest szybszy na długiej drodze.
No. A gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
Ja jestem na wylotówce, kręcę się.
Czy minąłeś?
E, ta, będę zaraz pod kasynem.
Dobra. To ja, stary, tu czekam.
Widzisz mnie, widzisz mnie, to jestem tym czerwonym.
Jedź, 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 jedź.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Helikopter nad nami.
Jak helikopter? Nie mogę mieć helikoptera, bo my go nie mamy.
Ale jest helikopter.
<laughs> Ale...
Niemożliwe, kurde.
No jest, widzę. E, to proponuję Paleto Tunel i tam robimy helikopter.
Tunel Paleto, dobra, to się tam obstawia jak coś.
Jak wam się uda, no bo teraz zrobiliśmy trochę dymu.
To... To jedź, jedź na tunel w Paleto. Yy, jak coś, ja jestem obok winiarni, dosłownie na tej drodze sześćdziesiąt osiem.
No ja lecę tym, ja lecę sobie autostradą Ospek, dobrze tam żyjesz?
Dobra, ja, zgu- ja dostaję, wziąłem go na siebie.
Dobra, uciekaj, uciekaj offroadem.
A ty, stary, uciekaj, proszę was. Yy, nie wiem, czy mam heli na sobie, nic nie widzę, jest tak ciemno, mam tak ciemne shadery, ale dostałem z dwie kulki, więc mam bardzo mało H P już.
Tunel w tartaku jak coś, przy tartaku.
Tunel w tartaku, tak, dobra.
No, tak, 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 to jest dobry pomysł.
Tak, bo ja też tu już prawie jestem. <laughs>
No, co to było?
<clears throat> Siemano.
Panowie, dobra, słuchajcie, teraz taki totalny ogar, bo nie wiadomo, czy ktoś tu zaraz nie wiedzie. Yy, weźcie sobie nowe kamizelki, to pierwsze.
No.
Mhm.
Żebyśmy mieli trochę więcej H P. Yy, Krut, ty wsiadasz do mnie na motocykl teraz. Dziku, ty musisz się wpasować w jakiś ruch uliczny, przebierz się najlepiej teraz i weź sobie normalne auto, żebyś na spokojnie wziął policjanta i na spokojnie podjechał na komisariat, bez przypału.
Mhm.
Jak, jak będą cię zatrzymywać, to sobie z nimi rozmawiaj i mów, że jesteś cywilem i to, to, to.
Dobra.
Przebierz się na cywila, stary.
Git, git. No to co, jedziemy.
Dobra, no ma, mamy całą mapę do objechania, Krut, więc lecimy.
Dawaj.
Ej, czemu strzeliłeś, ty pajacu?
Nie wiem, tak dla zasady.
No przecież on się tu przebiera.
Czy czemu ty strzeliłeś?
Aha! O kurde!
Ja, ty największy pajac w mieście, Krut.
Jesteś głąbem, Krut.
Uciekaj, Dziku, szybko.
Uciekam już.
Zapomniałem, że ty się przebierasz, to tak.
Dziku.
No, no, no.
No my już, stary, będziemy wjeżdżać na most, na Cayo Perico.
Dobra, y, ja będę zaraz wyciągał policjanta z torturowni.
Wsa- wsadź sobie go do bagażnika czy coś, żeby go nie było widać, wiesz, tak na chillku, co nie?
Mhm. Dobra.
O, udało nam się.
Dobra, stary, yy, wiesz co masz robić, nie?
Tak.
No to działamy.
Ej, panowie, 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 wbiegając właśnie na komendę z Kezem, mam drugiego policjanta, który sobie awczy.
To bierz go z zakładnika, stary.
Dobra.
Ja już siadam do czołgu i my działamy. Dobra, dawaj mnie, Krut, podpinaj. Dziku, my już startujemy.
Dobra, dobra, ja mam policjantów dwóch i jeszcze gdzieś jest jeden.
O, teraz, teraz, dobra.
Jesteś? Dobra, do góry.
Dawaj, dawaj, dawaj. My, Dziku, jesteśmy w powietrzu. Ale jazda, lecimy.
Dobra, spoko, ja mam y, tego jednego zakładnika.
Dobra.
Kolejnego. Mamy łącznie dwóch.
Dobra, dobra. Więc możesz zaczynać, stary, negocjacje. Napisać ci komisariat, negocjator?
Dobra.
Ko- tak?
Dobra, dobra, dobra. Napisz, napisz jakbyś mógł. Tak, tak.
Pełne negocjacje na kanale Kalucha oraz ekipy T K.
Ej, panowie, możecie już powoli się ładować.
No my już powoli zlatujemy.
Gdzie się dać, Ospek, dokładnie, na autostradę może?
Dawajcie, dawajcie już, bo ja ich wypuszczam zakładników, mam pieniądze.
Czekaj, po, to powoli, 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 my, my się zniżamy, bo jestem za wysoko, wiesz? I my już tam jesteśmy, stary, daj minutę nam ugraj, dziku, minutę.
No dobra, powiedziałem, że nie, minuty nie da rady, już powiedziałem, że mnie jaja swędzą i czy chcę kupić pączki.
Ja pierdzielę! Geronimo! Dobra, idealnie spadam, idealnie, idealnie.
Sztos.
Wjeżdżam, wjeżdżam, uwaga, dziku.
Dawaj, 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 wjeżdżaj, ja biorę, będę brał policyjną białą korwetę, więc mnie nie zestrzel.
Wbijam się, wbijam się. Uciekają.
Dobra, nice, nice, nice.
O kurde, co zrobiłeś, Ospek?
Rozwaliłem korwetę im.
Ja już wyjeżdżam z parkingu policyjnego.
Dobra, yy, jadę naokoło. Gonię radiowozy. Stary, czekaj, to mu, mu, wykaruję ci przejazd, czekaj.
Dobra, dobra, gdzie jesteś, gdzie jesteś tym radiowozem? No, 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 no.
Uciekają ode mnie. Ty jesteś tą korwetą białą?
Ta, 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 to ja, to ja, to ja.
Dobra, jadę, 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 jadę. Jadę, dawaj, dawaj, nie, nie strzelam, tylko jedź, jedź w lewo, w lewo, w lewo, na Cayo Perico, stary.
Wal w nich, wal w nich. Toruj mi przejazd, toruj mi przejazd. Dobra, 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 dobra. Mhm, co robimy?
Wali do mnie helikopter, stary. Nie wiem, ile mój czołg wytrzyma.
Dobra.
Dawaj, na Cayo, tędy, na Cayo, dawaj za mną.
Który, który, gdzie?
Dobra, dobra, lecę, lecę.
Wlecę w niego, wlecę w niego, Gargamolem.
Stary, jak, jak zginiesz, to jest po ptakach. Dawaj, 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 dawaj.
Lecę, lecę, lecę.
Prawie w niego wleciałem.
Dobra, uciekaj, Krut, uciekaj tym heli, żeby cię namierzył. Dawaj, dawaj tu, dziku, ja cię osłaniam. Jesteś tu?
Spoko, spoko, jestem tu, przed tobą.
Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Krut, stary, możesz
Leć, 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 leć.
No.
porzucić ten helikopter w jakiś sposób.
Uno moment.
Uderzyłem w stół.
Żyjesz tam, Ospek?
Co?
Żyjesz tam? Spadochroniarz jakiś leci.
Ja, to jestem ja, to jestem ja. Zgarniesz mnie?
Dawaj, dawaj, dawaj dobie, dawaj dobie, jestem białą korwetą za tobą.
Gdzie?
Kurde, ale mam ostrzał.
Dobra, my lecimy z Krudem już na dziuplę.
Czekajcie, czekajcie, nie spalcie mi mostu na razie, proszę. Kurde! Uderzyłem w drzewo!
Tylko na moście Cayo Perico jak coś, na moście Cayo Perico.
Woo! Waluś dostał!
Dobra. Nice, nice, nice.
Dobra, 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 ja już wjeżdżam na most na Cayo.
Tak?
Znaczy, co ja gadam? Jestem głupi, jest śmierdzę, śmierdzę parzantem.
Serem.
Czym?
Nie wiem.
Dobra, stój tu, stój tu, daj, daj, daj.
Dobra, rozwaliłem dwa radiowozy.
Hmm. Potem to się nogi nocą. Tak to
Kurde!
Chłopie.
Ja pierdzielę, panowie, jak mi ten czołg zaraz wybuchnie, to się zesram. Wjeżdżam na most!
Stój, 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 stój.
Dobra, dobra.
Zabloko...
Walimy, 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 Krud.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Zablokowałem się!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Gdzie jesteście?
Za wami!
Na moście!
Za tobą!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Coś ty zrobił!
O kurde!
Ospek, co ty robisz?
Ospek, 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 żyj, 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 za nami, za nami, walą do nas!
Nie mogę wyjechać!
Rozwal ich, rozwal ich, rozwal ich!
Jedźcie! Płyńcie wodą!
Płyniemy! Co tu <laughs> się happening right now?
<laughs>
Co jest? Jestem pod
Płyńcie wodą, przepraszam!
Drugi raz mnie zabiłeś prawie.
Sorry, ale w ogóle mieliście farta, że wam auto nie wybuchło. Ja się nie mogę na tym moście odwracać, dlatego tak było, ja chciałem do tyłu patrzeć. Nie mogę patrzeć do tyłu, jadę czołgiem, nie mogę <laughs> patrzeć do tyłu.
Nie wiem, czy
Ospek, ja już powoli dopływam do Kajo, ale...
Dobra, biegnij do dziupli. Ważne, żeby jedna osoba już była w dziupli, zanim ja dojadę, bo mnie na razie tu nie trzymają, ale coś czuję, że będę miał niespodziankę na końcu. O, dostałem, dostałem rakietę właśnie.
Dobra, dobra.
Panowie.
Ej, Ospek, Ospek, ja już dopływam powoli.
Chłopaki!
Dobra.
Chłopaki! Ja do was lecę! Jestem na moście, ja do was jadę!
Co?
Jak?
No nie wiem, zabiłem kogoś, jadę do was!
Ej, ja wziąłem ten, ja po prostu popłynąłem i jestem chyba szybciej od was. Ile wam tam zajęło czasu to w ogóle?
To ty?
Widzę latające samochody!
To ty?
Co? Jeden zabity. Chłopaki, jestem dead chyba.
Ta? Dobra, ja biegnę do dziupli z buta.
Uuu.
Chłopaki, zostawiliście mnie na pastwę losu.
Rozwaliłem helikopter znowu.
Tam tarapat.
Będę wyjeżdżał z mostu. Jesteście w dziupli?
Ja już dobiegam. Krót chyba ginie.
Ej, tu jest podejrzana akcja, stary, bo widzę tu helikoptery.
Ej, dobra, już wbiegam do dziupli, wbiegam do dziupli.
Dobra.
Co?
Jesteś w dziupli?
Ej, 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 no właśnie jestem i tu coś...
Ale biegłeś do dziupli, tak?
Tak.
Czy mamy kasę w dziupli? A co tam było?
Czołg, chłopie.
Czołg?
Mały czołg.
Czekaj, co?
Tak, dwa czołgi małe.
Co się dzieje, stary? Jak to czołgi?
No czołgi są.
Wojsko wezwali, jedzie za mną jakiś mały czołg.
Nie wiem, małe czołgi.
Jedzie za mną mały czołg. Kurde, moje dziuple. Ej, ja minąłem dziuple, co jest? Aaaa! Co jest? Co jest? Zabijam jak najwięcej policji! Aaaa! <laughs> Dymi mi się czołg! Dymi mi się czołg, ej! O nie, zdechłem!
<laughs> Nie gadaj.
<gasps> Nie! Ja pierdzielę! O nie, nie żyję!
Nie żyjesz?
Nie żyję! Ja pierdzielę! Ale a Krut?
Ja.
Też nie żyję.
Ja też nie żyję.
Nie gadaj!
<laughs> No co, wy gadacie za głupoty.
Ja pierdzielę! <laughs> Ale gówno!
To co teraz?
No nie wiem, no stary. Ja pierdzielę, stary, wykrakałeś, ty to czułeś. Ale miałeś plan, stary, z tymi czołgami. Ja się totalnie nie spodziewałem i te małe gówno to w ogóle nie mogłem trafić.
No, to był game changer, powiem ci, ale nawet stary twojej śmierci nie widziałem, bo cały czas byłem poza akcją dzisiaj, więc...
Przepraszam wszystkich moich widzów, bo totalnie nie ogarnąłem tematu, ale no na szczęście sezon się skończył. Yy, więc w kolejnym myślę będzie lepiej, bo ja już mam tego dosyć serdecznie. Nie wiem jak tobie Ospek poszło, to znaczy wiem jak poszło, tylko musimy podliczyć teraz kasę.
Ja miałem, ja miałem masakrę, stary, masakrę.
No.
Wszystko, wszystko mi nie szło na początku, totalnie.
No.
Stary, potem zrobiłem jakieś magiczne strzały, no i ten plan z czołgiem. No myślałem, że dojadę chociaż do dziupli, stary, no ale nie dojechałem.
No, zaskoczyliśmy dzika tam w tej dziupli, ale generalnie myśleliśmy, ja myślałem, że wszyscy tam wejdziecie, ale przeliczyłem się. No nic, moi drodzy, więc co? Yy, ile zebraliście kasy? Masz jakieś info?
Stary, ja zebrałem, tak, czekaj, ja zebrałem, stary, sześćdziesiąt tysięcy.
No.
Yy, Dziku zebrał, stary, sto sześćdziesiąt tysięcy. No i tam miał z wami wynegocjować jakieś milion, a wynegocjował chyba sześćset osiemdziesiąt pięć, nie?
Ta.
Ale, ale jest ale.
Jakie?
Bo stary Dziku z nami się splątał tak w tej akcji, że mu tylko oddajemy procent i wyszło to, że dostaje tylko sto tysięcy, stary.
No dobra, no to e, jak to podliczymy, to ile wychodzi?
Nie wiem, stary, czekaj, nie liczyłem, nie miałem czasu.
To w postprodukcji zobaczymy. Moi drodzy, tak się zakończył sezon. Jak widzicie, piękne wyniki, nie mamy pojęcia jakie. Jak chcecie kolejny dwadzieścia pięć tysięcy łap w górę. No i co, wpadajcie do Ospanno zobaczyć jego odcineczek, bo na pewno więcej się działo niż u mnie. Tak samo na ekipie T K.
Ja pierdzielę, no. Ej, czyli stary, jeszcze tak na koniec. Czyli nie wiemy, kto wygrał, stary.
No.
<laughs> Dowiemy się dopiero w dniu publikacji.
Tak. W dniu publikacji się dowiemy. Moi drodzy, jeszcze pewien gość ma dla was wiadomość przed sezonem piątym.
Och.
I na tym zakończymy. Dzięki, stary, za sezon czwarty.
O kurde.
Bawiłem się przednio.
<laughs> Dzięki, stary. Do następnego. Hej.